Śnieżynka i Pierwiosnek Guido Gozzano. W czasach, gdy ciężkie były trociny, a lekką wielka, kamienna bryła, prawie jak włosów pukiel babciny, wtedy właśnie była sobie, była. Była sobie księżniczka Śnieżynka, która mieszkała sama ze swoim ojcem królem Styczniem. Bardzo wysoko w górach, w krainie wiecznych śniegów, w miejscu obleczonym rażącą w oczy bielą i niedostępnym dla zwykłych śmiertelników. Król Styczeń wytwarzał śnieg na podstawie sobie tylko znanej receptury. Śnieżynka lepiła z niego płatki w kształcie gwiazd i szarotek alpejskich. Następnie zaś, gdy róg obfitości był już pełen, zgodnie z ojcowską wskazówką rozsypywała biały puch na cztery strony świata. Śnieg otulał wówczas całą ziemię. Śnieżynka była blada i przezroczysta, piękna niczym niegdysiejsze boginie. Jej lekko platynowe włosy błyszczały blaskiem gwiazdy polarnej, jej twarz i dłonie perliły się jak kryształki wirującego jeszcze w powietrzu śniegu. Jej oczy zaś mieniły się jasnym, chłodnym błękitem arktycznych lodowców. Niekiedy Śnieżynka była smutna. W czasie przeznaczonym na odpoczynek, gdy na bezchmurnym niebie zaczynały migotać gwiazdy, a ojciec Styczeń kończył pracę i mościł sobie posłanie w swojej puszystej brodzie, Śnieżynka opierała się o lodowe poręcze, chowała podbródek w dłoniach i rozmarzonym wzrokiem spoglądała daleko przed siebie. Któregoś dnia wpadła na jej dłonie ranna jaskółka, lecąca przez góry do ciepłych krajów. Daremnie ręce Śnieżynki próbowały ją wskrzesić. Wstrząsana dreszczem agonii ptaszyna jęła majaczyć, rzewnie wspominając morze, kwiaty, palmy, wieczną wiosnę. Od tamtego dnia Śnieżynka marzyła o nieznanych lądach. Pewnej nocy postanowiła wyruszyć ku przygodzie. Przemknęła na paluszkach po puszystej brodzie ojca Stycznia, porzuciła skutą lodem i spowitą śniegiem krainę.
Skierowała się w stronę wiodącej przez dolinę drogi, aż w końcu znalazła się w gąszczu strzelistych jodeł. Gnomy zamieszkujące leśne ciemności przerwały swoje harce na widok przeźroczystej księżniczki spowitej lśniącą poświatą. Usiadły okrakiem na gałęziach, po czym rozbawione zaczęły jej się z zaciekawieniem przyglądać. Śnieżynko, Śnieżynko, dokąd idziesz? Śnieżynko, zatańcz z nami! Śnieżynko, zostań z nami! Zbiegły się też gromadnie figlarne duszki, które stanęły jej na drodze i nie zamierzały przepuścić. Najpierw uczepiły się jej kostek u nóg, a potem oplotły stopy pluszczem i liśćmi paproci. Śnieżynka uśmiechnęła się tylko, odporna na wszelkie przymilne gesty. Sięgnęła do srebrnego rogu obfitości, po czym zaczęła rozsypywać wokoło płatki śniegu, uwalniając się od malutkich towarzyszy zabawy. I niewzruszona szła dalej, śnieżno-biała, bezszelestna, zwiewna, niczym niegdysiejsze boginie. W końcu Śnieżynka dotarła do doliny, a następnie znalazła się na szerokim gościńcu. Powietrze łagodniało. W pewnym momencie poczuła, że robi jej się duszno. Sięgnęła więc do rogu obfitości i obsypała śniegiem okolicę, znów głęboko oddychając i czerpiąc siłę z mroźnego powietrza. Ruszyła przed siebie, a jej wędrówka nie miała końca. Gdy znalazła się na rozdrożu, oniemiała z zachwytu. Miała oto przed sobą nieznany dotąd krajobraz, nieskończoną połać błękitu, jakby drugie niebo rozłożone na ziemi, trzymane po bokach i rozkołysane przez niewidzialną parę rąk. Śnieżynka szła dalej oczarowana. Przyroda co rusz się zmieniała. Zawilce, goździki, mimozy, fiołki, rezedy, narcyze, hiacynty, żonkile, jaśminy, tuberozy w całej okolicy, od wzgórza aż po morze. Wszystkie mury i ogrodzenia ustępowały nurtowi wzebranej rzeki płatków, pośród których gdzieniegdzie wyrastały pojedyncze domy i drzewa. Oliwki rozpościerały swą srebrną szatę, a smukłe palmy pięły się strzeliście ku niebu. Śnieżynka przyglądała się z zachwytem nieznanym wcześniej cudom i zapomniała o pruszeniu śniegiem. Wówczas wracały duszności. Sięgała więc po kolejną garść białego puchu i ośnieżała nim szczodrze okolicę. Powietrze zaś od razu się zmrażało, a dziewczyna znów mogła swobodnie oddychać. Przeźroczysta księżniczka płynęła na śnieżno-białej chmurze, a wszystkie kwiaty, drzewa oliwne i palmy spoglądały na nią oczarowane i trzęsły się z zimna. Nagle Śnieżynce zastąpił drogę niezwykłej urody młodzieniec w zielono-fioletowym płaszczyku, przeszywając ją groźnym spojrzeniem. Kim jesteś? Jestem Śnieżynka, córka króla Stycznia. Czyżbyś nie wiedziała, że to nie jest królestwo twojego ojca? Jestem Pierwiosnek. Nie masz wstępu do mojej krainy. Wracaj na swój lodowiec, dla swojego i mojego dobra. Śnieżynka spojrzała na niego tak błagalnym i słodkim wzrokiem, że Pierwiosnek aż się wzruszył. Pierwiosnku, przepuść mnie, nie zabawię tu długo. Chciałabym dotknąć tego błękitno, zielono, czerwono, fioletowego śniegu, który zwiecie kwiatami. Chciałabym zanurzyć dłonie w tym odwróconym niebie, w końcu, które zwiecie morzem. Pierwiosnek spojrzał na nią z uśmiechem, po czym skinął głową. Chodźmy więc, pokażę ci całe swoje królestwo. Podekscytowani i szczęśliwi powędrowali razem, trzymając się za ręce i patrząc sobie w oczy. Z każdym krokiem śnieżynki błękit nieba szarzał, a cudowne ogrody pokrywały się śnieżno-białym puchem. Dotarli do wioski, w której mieszkańcy świętowali i tańczyli pod obsypanymi kwieciem migdałowcami. Śnieżynka zapragnęła, by Pierwiosnek porwał ją do tańca. Dołączyli więc do wirujących par. Rozbawiona gawieć nagle odsunęła się, przeszyta dreszczem. Ucichły dźwięki muzyki, powietrze zrobiło się mroźne, a z poszarzałego nieba zaczęły się sypać pachnący migdałami biały puch. Śnieżynka wraz z każdym kolejnym krokiem zostawiała na swej drodze kobierzec lodowatych płatków.
Oboje musieli uciekać przed pomstującym tłumem. Gdy byli już dość daleko, odwrócili się za siebie i spostrzegli, że mieszkańcy wioski znów się bawią, a niebo stało się na powrót pogodne. Śnieżynko, zostań moją żoną. Twoi poddani nie chcieliby królowej, która rozsiewa mróz. Nieważne, taka jest moja wola. Beztroscy i szczęśliwi wędrowali dalej przed siebie, trzymając się za ręce i patrząc sobie w oczy. Jednak nagle Śnieżynka przystanęła. Była jeszcze bledsza niż zwykle. Pierwiosnku, pierwiosnku, nie mam już więcej śniegu, rzekła. Na próżno szukała zmrożonego puchu na samym dnie rogu obfitości. Pierwiosnku, ja umieram. Proszę, zabierz mnie na krańce swego królestwa. Pierwiosnku, słabo mi. Śnieżynka zgięła się w pół, opadła z sił. Pierwiosnek przytrzymał ją, wziął na ręce, a następnie ruszył czym prędzej w stronę doliny. Śnieżynko, Śnieżynko! Dziewczyna nie odpowiadała. Była jeszcze bledsza. Jej twarz stawała się coraz bardziej przezroczysta, niczym tęczowa bańka, która lada moment ma się rozpłynąć w powietrzu. Śnieżynko, odezwij się! Pierwiosnek okrył Śnieżynkę swoim jedwabnym płaszczykiem, aby osłonić ją od skwaru słońca. Pędził dalej co sił, aż dotarł do doliny, by powierzyć dziewczynę północnemu wiatrowi. Lecz kiedy uniósł płaszczyk, śnieżynki już nie było. Pierwiosnek zbladł, dostał dreszczy, po czym przerażony zaczął rozglądać się po okolicy. Gdzie ona się podziała? Czyżbym zgubił ją po drodze? Zrozpaczony schował twarz w dłoniach, lecz po chwili się rozpogodził, albowiem po drugiej stronie doliny ujrzał śnieżynkę, która machała doń z uśmiechem na pożegnanie. Jej dawny nauczyciel i opiekun, północny wiatr, wiódł ją po pokrytych białym puchem ścieżkach w stronę krainy wiecznych śniegów, niedostępnego królestwa jej ojca, króla Stycznia.